Kolejny odcinek. Siemano. Zaczynamy w stajni. Jak zawsze. Zobaczcie, o, spała sobie. Dzisiaj w planach wyrzucenie obornika z tamtej przegrody. To zaraz Wam pokażę. Jak widzicie, wszystkie owce ładnie sobie odpoczywają po śniadaniu, pojedzone, więc mają chillerę teraz. I tu jeszcze chciałem powiedzieć, już coraz bliżej wykotów dwóch owiec, tak myślę tydzień, dwa i Benia, tamta z tyłu i Iskra, ta tutaj powinny się kocić. Zobaczymy, kiedy to będzie, ale myślę tak do tygodnia, dwóch, że będą się zaczynały wykoty. Zobaczymy. O, zobaczcie, jak sobie fajnie leży najedzona. Zdjęcie cyknę. No, więc tak to wygląda. No i co? Zabieram się za wyrzucanie tam obornika. Kury są na razie na polu, więc tu nie będą mi się plątały. I stąd wyrzucimy obornik, odkażę. No i jeszcze z początku kury tu będą siedziały, a później jak już będą wykoty, to kury pójdą tam do chlewka, do kurnika na polu, a tutaj pójdzie owca, która się wykoci. No. Dobra, otwieramy sobie stajnię na pole. Tutaj zamykamy. O, jeszcze jedna sprawa. Zobaczcie. Próbuje się szczur włamać do środka. Tu już, widzicie? Zaczął podgryzać. Wyczuł, że tam ciepło, że tam kury siedziały i od czasu do czasu siedzą, to zaczął się skubany podgryzać. Widać chyba to. Tu od dołu zaczął skubać, do drzwi i tu framugę z tej drugiej strony. Więc cwaniak próbuje się tu włamać. Stąd też obornik wyrzucimy. Pościelimy świeżą słomą. No i tak mniej więcej to będzie wyglądało. Tu widzę, ma dziurę, przejście pod śniegiem. Przechodzi tu pod śniegiem I tam u sąsiada do dziury. I tu się próbuje skubany włamać. No. Więc najazd na ranczo jest szczurowy. Dobra, zabieram się za wyrzucanie obornika. Pierwszy ze stajni. No i pomału wam będę wszystko pokazywał. Więc działamy. No i dobra, stąd obornik wyrzucony, odkażone porządnie sandezją. Teraz nie będę jeszcze ścielił, niech się to przeżre, niech to wysuszy trochę. No i tu mamy mniej więcej gotowe. Sandezję sobie będę musiał kupić, bo już wiaderko puste. Ostatnie resztki wziąłem. No i co? Tyle obornika stąd wyszło. Nie wywożę tego do pola, bo będzie źle. <clears throat> Śniegu jest dużo, więc źle będzie wozić. Na razie to pójdzie tu do kręga. I do wiosny tak będę składał, a na wiosnę się wywiezie. Chyba że przyjdą takie dni, że trochę śnieg zejdzie, to wtedy jak będę wyrzucał obornik, to prosto do pola. Ale na razie to stąd do tego kręga to wrzucę. No i jeszcze zabieram się za wyrzucanie tam od kur z kurnika. Działamy. No i dobra, gnój wywalony od kur też już świeżo pościelone mają, czysto, sucho, więc git. No i tyle jest w tym okręgu. No, wydaje się dużo, ale to śnieg dosypie do tego i pod swoim ciężarem zacznie się to ubijać, przerabiać, gnić i próchnica się będzie robić. No i na wiosnę się wywiezie do pola. Wróbli dużo. Tu jeszcze dookoła odgarnąłem. Zaraz wypuszczę owce. Jeszcze to wezmę, żeby mi tego owce kurom nie zjadły. Damy na razie tu. No, dookoła odgarnięte, żeby owce poganiały. No i kurom też tu trochę do ziemi się dostałem, żeby piasku sobie tam trochę poskuwały, podziobały. Więc elegancko wszystko. No. Dobra, ja jeszcze tu dokończę. O, przy krajach jeszcze odgarnę i zaraz będziemy wypuszczać owce.
No i dobra, łopata już odstawiona. Wyganiamy kury. Psik. Na pole. Tutaj ta przegroda już sobie będzie czekała na wykot owcy. Sobie tu pójdzie. Więc wyganiamy kury i puścimy chwilę owce. No, iskra, jak widzicie, już pewnie niedługo wykot, bo już ogon praktycznie cały czas podniesiony, więc coś się zbliża. Dobra, wypuszczamy je na pole. Wymie też jej rośnie. Mogę wam pokazać. O, widzicie? Już nabiera wymiączko. O kura mi tu chce jajko znosić. Uciekaj na pole, na gniazda. Psik. Psik. Od owiec obornik wyrzucę, myślę tak za tydzień. Jeszcze tu mają sucho, więc niech przerobią to bardziej. I za tydzień się to wyrzuci i będzie miodzio, cacy. Dobra, psik. No i dobra. Owce już chodzą. Tak, zamknę je tutaj na godzinkę. Niech chociaż po tym wybiegu się wybiegają, bo na ostrężynę ani tam do lasku dziś nie pójdą, bo jest za dużo śniegu, więc chociaż niech sobie tutaj poganiają. Śniegu poliżą. Widziałem ostatnio, że lubią lizać śnieg, więc niech sobie tego śniegu trochę nawet pociągają. O, tamta już stanęła nawet na kręga i obczaję, co tam jest. No, dobra, to ja tu tak, ja mówię, godzinkę je przymknę. Idę do domu na chwilę, ogrzać się. No i przyjdę i będziemy je zamykać. Więc zaraz się widzimy. No i dobra, przyszedłem zamknąć już owce. Poganiały, poszalały, więc teraz pójdą jeść. Więc otwieramy im. Niech wlatują.
Dobra, wszystkie wlazły. Zamykamy. Stajnię na razie zostawię otwartą, uchyloną, niech się wietrzy. Tak z godzinkę, później przyjdę, to zamknę. No, dobra, to teraz jeszcze na szybko dam siana do pełna, do paśnika. Niech mają do godziny 17. Jest godzina 12:30 teraz. I do 17 im to wystarczy. A na 17 jak codziennie do pełna koryta paśnika. Później jeszcze mieszankę i wodę. Aha, przyniosłem jeszcze wodę, więc tą starą wymienię. Z wczoraj już jest zimna, a nalejemy takiej ściętej, takiej ciepławej, żeby miały na rozgrzanie. No. Dobra, myślę, że na dziś w odcinku wszystko. Jeżeli się filmik spodobał, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrybujcie, by być na bieżąco i widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy, trzymajcie się. Cześć.